Mój drogi święty oraz umiłowany przyjacielu, pole miłości, pole miłości, którym jesteś, cały czas byłeś, o którym czasami raz zapomniałeś. Z tego zapomnienia wychodzisz obecnie, przypominając sobie raz po raz, każdego dnia, że polem miłości jesteś, byłeś i będziesz, i że innej opcji po prostu nie ma. Sny o grzechu, winie dawno, dawno, ale to dawno już się skończyły i w pewnym sensie wyrosłeś z nich. Tak więc jeżeli twój umysł wraca w którymś momencie na stare tory bycia małym, grzesznym, skończonym ja, to porównałbym to troszeczkę w twoim wypadku do nastolatka, który się posikuje. Rozumiem, jak byłeś młodszym dzieckiem, faktycznie takie rzeczy po prostu się zdarzały. Lecz zostałeś już nauczony, zostało już tobie pokazane, jak załatwiać te sprawy inaczej. Jesteś już dojrzały, jesteś już dorosły. I w tym sensie nie tylko znasz tą prawdę dla siebie, lecz możesz się nią dzielić. Możesz się nią dzielić w dowolny sposób, jaki sobie wybierzesz, jaki będzie tobie wskazany, o, o ile ten element dziecięcej radości będzie w tym obecny. Tak więc każde miejsce, które już tak ci trochę nie leży, kiedyś robiłem, teraz tak trochę z rozpędu, ale tak naprawdę jarasz się czymś innym. Tak naprawdę ekscytuje cię coś zupełnie, zupełnie innego. To te wszystkie stare rzeczy potrzebują odejść z twojego życia, ponieważ niepotrzebnie zatrzymują ciebie przed radowaniem się. A nie wiem, czy dostrzegasz, że to pole radości, które wzrasta wewnątrz twojego życia, które staje się coraz większe i wydaje się, że chce wejść na wszystkie obszary twojego życia, to tak, potwierdzam, ono chce przejąć wszystko. Ta radość w tobie, ten Chrystus w tobie, Bóg w tobie, On chce wszystkiego. W pewnym sensie, mówiąc żartobliwie, jest troszeczkę zachłanny. I będzie się dopominał o każde miejsce, w którym jeszcze się gdzieś będziesz próbował trzymać starego. Po tym odróżnisz stare od nowego Że stare będzie z umysłu, bo tak robiłem kiedyś, bo do tej pory to działało, ale nie będzie w tym tego elementu ekscytacji. Ekscytacja jest niczym taki magiczny sos, czy też przyprawa, która dodawana jest do twojego życia i wtedy, i dopiero wtedy, i tylko i wyłącznie wtedy twoje życie ma sens. Jeżeli ten element dziecięcej radości jest wycinany, bo kiedyś tak robiłem i teraz zrobię tak samo, jak robiłem kiedyś, oj, sam wiesz, jak to się kończy. Takie mozolne grzebanie się, takie mozolne robienie, bo obiecałem, bo powiedziałem, bo miałem, bo to, bo tamto, bo inni chcą, ale ty nie chcesz. Co z tego, że ktoś chce, jak ty nie chcesz? Jakie to ma znaczenie, że ktoś chce, a ty nie chcesz? To już cała sprawa jest zdefiniowana w tym miejscu. Ten ktoś, który chce, to jest tak naprawdę aspekt ciebie, który testuje w tym momencie, czy ja pójdę za swoim sercem, czy ja pójdę za swoją ekscytacją, czy też ja wybiorę starą piosenkę o winie, o lęku i o tym, że masz robić w określony sposób, bo ktoś tak powiedział, na przykład ty trzy miesiące temu, umówił się na to czy tamto, czego teraz nie czuję, czego teraz nie chcę i szczerze mówiąc nic by się nie stało, jakby odmówił, poza tym, że przyznałby się do tego, że no czasami zmieniam zdanie. I kiedyś coś czułem, bo tak robiłem starym torem, ale teraz jestem w czymś, co możemy nazwać przemianą i mam prawo zmienić zdanie i już tak nie robić. I mam również prawo zawsze, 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 bezwzględnie zawsze podążać za swoim sercem i każdą sprawę, każdą prośbę rozpatrywać indywidualnie. Innymi słowy, masz prawo temu powiedzieć tak, temu powiedzieć nie. Masz prawo powiedzieć za dwa tygodnie, za trzy miesiące. Teraz tego nie czuję, dziękuję. I nic się nie stanie, świat nie zawali ci się na głowę. A to, że ludzie będą próbować naciskać twoje przyciski, oni są w tym niewinni. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to, tylko i wyłącznie o to, że ten przycisk w tobie istnieje. A tym przyciskiem jest ślad poczucia winy. Ślad poczucia winy. Zobacz to, bracie. Każdy twój przyjaciel, każdy twój brat jest jaki jest i tego nie zmienisz. I nie ma potrzeby go zmieniać, ponieważ już jest inkarnacją doskonałości. I teraz wskazują oni tobie jedynie, swoją obecnością, nieważne co robią, wskazują oni jedynie tobie potencjalne miejsca wewnątrz ciebie, które wołają, wołają, wołają o miłość. A jest takie jedno miejsce.
które miłości zaznaje niewiele. Jest to docenienie swojej własnej pracy. Tam, gdzie uwielbiasz doceniać innych. Kiedy? Kiedy? Kiedy zaczniesz doceniać siebie? Kiedy zrozumiesz, że faktycznie tak, sam Bóg poprzez ciebie, poprzez dzieła twoich rąk, twojego umysłu chce, chce, chce dawać się temu światu i to, co robisz, jest natchnione. I jako takie ma nie tylko wielką wartość energetyczną, jest darem dla twojego, dla twojego świata. I ten dar jest cenny. Ludzie nie będą go cenić, to znaczy płacić ci tyle, ile ten dar jest warty, jeżeli ty nie docenisz sam siebie. Ustal więc proszę cenę, którą uważasz za godną ciebie i trzymaj się jej. Skończ proszę z poczuciem ja nie mogę. Ja mam oddawać za darmo. Wiecie, to, to jest mało ważne, to co ja tu zrobiłem. Pomimo tego, że zakląłem tam swoją duszę, pomimo, że dosłownie część siebie włożyłem w to, żeby zrobić ten dar. Nie, nie, to jest mało ważne. Hmm. Kto tak mówi? Kto tak robi? Czy to jest straszne dla kogoś innego niż dla poczucia ego, które czasami skrywa się w poczuciu niższości? Czy to jest straszne? Poprosić o godną zapłatę? O taką, która jest ciebie naprawdę godna, która pozwoli tobie odpocząć, odpocząć i mieć spokojnie zapewniony byt? Ja nigdy, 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 nigdy nie chcę, abyś się przeharowywał, ponieważ sama twoja obecność, samo twoje światło, które również potrzebuje przestrzeni tak zwanego nic nie robienia, ono chce poprzez ciebie przelewać się na ten świat. I ja rozumiem, że ty potrzebujesz, chcesz i będziesz miał okresy aktywności, w których faktycznie coś wytwarzasz, bo to lubisz. Ja do tego się w ogóle nie przyczepiam. Przyczepiam się, to znaczy wskazuję na miejsce, w którym chcesz dać więcej niż możesz. Próbujesz dać więcej niż możesz, ponieważ nie doceniasz tego, co już wyprodukowałeś wystarczająco. A gdybyś wycenił to, Nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o pieniądzach, mówię o innych rzeczach również. Gdybyś wycenił to, co dajesz w taki sposób, który jest godny, to nie musiałbyś aż tyle niepotrzebnie pracować. Nie musiałbyś. Chodzi nam o to, abyście wszyscy, wszyscy żyli w sposób godny oraz abyście zaznali obfitości. Jako że wasze umysły zostały przemienione, jesteście już darem dla tego świata i jako te dary należy was traktować. Jako te dary. I proszę cię, nie pozwól swojemu umysłowi nigdy, aby wmawiał ci coś innego. Ponieważ tak jak arogancja może zmieścić się w człowieku, tak jak arogancja może w niego wejść do środka i powiedzieć, ja jestem najwspanialszy, w twoim wypadku ego działa w drugą stronę. Czyli umniejsza to, co ty robisz, nawet jeżeli Bóg działa poprzez ciebie. A to już jest, mówiąc wprost, nieprawda. Nieprawda. Prosto z mostu, nieprawda. Nie będziemy bawić się w tym momencie w mówieniu to, o, jesteś tutaj miłością i strata tata. Nie. Po prostu się doceń, a ludzie to zrozumieją i to uszanują. Ponieważ wiedzą oni, i tak naprawdę część z nich się zastanawia, czemu ten człowiek tak mało za to chce, a to jest tak wspaniałe. Ja jestem w stanie mu dać za to dwa razy więcej, jeżeli tylko mnie o to poprosi. Mogę mu dać dwa razy więcej za to, bo i tak to chcę. Tak naprawdę, co najbardziej mnie żywi, karmi w tym, co robi ta osoba, nie jest ten sam produkt, tylko jego obecność i jego energia zaklęta w tym produkcie, który jest dosłownie symbolem. Tak więc jak w innym miejscu ktoś daje inną rzecz i ona kosztuje ileś tam, nie bój się pomnożyć tej ceny, ponieważ ty nie dajesz tej samej rzeczy. Pomimo że myślisz, że to jest ta sama rzecz, czy też tak może ona wyglądać na poziomie zewnętrznym, wprawdzie to jest zupełnie coś innego. Zupełnie coś innego. Zupełnie, zupełnie coś innego. I za to coś innego nie bój się, proszę cię, poprosić czy też zapytać o godziwy zarobek dla ciebie, ponieważ jesteś, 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 jesteś jego warty, jesteś jego godzien. I jeżeli w tym okresie twojego życia, jeżeli tylko na to pozwolisz, to obfitość zacznie do ciebie przychodzić i coraz mocniej poprzez ciebie przelewać się. Ponieważ to nie chodzi o to, że ty to weźmiesz wszystko dla siebie i zbudujesz z tego górę złota, czy schowasz to w piwnicy, w workach. Nie. Ty to przerobisz dalej. To pójdzie dalej. Ty tego nie zatrzymasz, że tak, o wiecie co? Napełnię, napełnijcie proszę mój skarbiec tutaj złotymi monetami, bo ja chciałbym mieć ich dużo. Ty to chcesz, ponieważ chcesz tym zrobić coś dalej.
I to dalej jest trochę wstrzymywane, ponieważ brakuje ci tych zasobów, to znaczy masz myśl w umyśle, że mam ich za mało i że nie mogę o tyle poprosić, co jest mi tak naprawdę potrzebne, abym mógł realizować Boży plan. Ponieważ mój Boży plan wymaga tak zwanych pewnych zasobów. A te zasoby chcą do mnie przypłynąć, tylko ja myślę, że mm, za mało, nie, nie mogę. I zobacz proszę, jak twój projekt, który został ci objawiony i który znasz doskonale i wiesz, co chcesz zrobić, i ja twój projekt błogosławię. Jak on jest wstrzymywany przez to jedno małe poczucie nie mogę. A co jeżeli przyjdzie taki dzień w twoim życiu, kiedy rozsiądziesz się wygodnie w swoim fotelu, popatrzysz na to, co wytworzyłeś i stwierdzisz, nie muszę już ruszyć palcem do końca życia, a życie w obfitości jest mi już zapewnione, ponieważ wypracowałem coś, co po prostu samo się kręci. Samo się kręci. I tylko owszem, muszę tutaj coś podpisać, do kogoś zadzwonić, tutaj kogoś ugościć i tak dalej. To samo, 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 samo płynie. Samo płynie. I ja nie mam z tym problemów. Abyś przyjął rolę kogoś, kto siebie ceni. Po prostu. Ponieważ ty nie cenisz w ten sposób siebie, personalnie siebie, ponieważ ten plan, który otrzymałeś, nie jest twoim planem, tylko to jest plan Boga. Ty doceniasz Boga w ten sposób. Doceniając to, hmm, kazał mi to zrobić w taki sposób, potrzebuję do tego tyle, a to tyle, co potrzebuję, no to po prostu do mnie przypłynie, bo nie poproszę. W ten sposób należy na to patrzeć. Tak więc proszę cię, bracie, zrelaksuj się. Robisz wszystko dobrze. Robisz wszystko jak należy. Tylko ta jedna rzecz, ta jedna drobnostka. Ukochaj siebie i bądź, proszę, wolny. Kochamy was. Amen.